Żachnąć się, żgów, etranżer to tylko niektóre z wielu ortograficznych pułapek, jakie czekały na uczestników siódmej edycji Wojewódzkiego Konkursu Ortograficznego imienia doktora Sławomira Myka o Złote Pióro Burmistrza Świdnika. W rywalizacji wzięło udział 37 osób. Uczestnicy zmagali się z tekstem dotyczącym najważniejszych wydarzeń z życia naszego miasta. Dyktando rozpoczęło się tuż po godzinie 16, a jego tekst przeczytał wiceburmistrz Tomasz Szydło. Zwycięzcą tegorocznych ortograficznych zmagań został Andrzej Wiśnioch, na co dzień publicysta, matematyk, a także prezes Towarzystwa Śpiewaczego Arion w Świdniku.
Specjalnych przygotowań nie było przy, powiedzmy, moich wszelakich różnego rodzaju zajęciach i zainteresowaniach. Szczerze mówiąc, nie miałem czasu specjalnie na jakieś tam przygotowywanie. Po prostu to było tak trochę z marszu, ale tak na spokojnie, na luzie i to przyniosło chyba efekt. To był mój już kolejny start w konkursie ortograficznym i muszę powiedzieć, że tak z każdym rokiem było coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej. Także teraz siódma edycja się okazała szczęśliwą, szczęśliwą liczbą.
W finale konkursu wyłoniona została także złota dziesiątka laureatów. Wszystkich uczestników nagrodzono dyplomami i gadżetami promocyjnymi miasta.